Witam na moim kanale, w którym prowadzę recenzje książkowe. Dziś omówimy sobie książkę pod tytułem Konrad Wallenrod. Książka napisana przez Adama Mickiewicza, wydana przez wydawnictwo Czytelnik. Tak przedstawia książkę jest z przodu, tak z grzbietu, a tak z tyłu. Cena książki to pięć złotych. Książka liczy sobie dokładnie dziewięćdziesiąt sześć stron. Są uwagi o tekście. Wcześniej jeszcze są objaśnienia poety, a na początku oczywiście mamy krótki wstęp, przedmowę i zaczyna się treść opowieści, czyli historii Konrada Wallenroda. Książka jest napisana poezją, jest utworem wierszowanym, znaczy wierszowanym, jest pisana poezją, no po prostu. W książce oczywiście bardzo często występują odnośniki tłumaczące, co znaczy dane słowo i wyjaśniające, skąd się wzięło. W książce mamy oczywiście pokazane numery wersetów, a także tytuły, można powiedzieć, że scen. Scen, a także oczywiście bohaterów. Prawda? To akurat mówi, bo, mówi bohater. No, oczywiście mamy symbol sceny. Cóż można w tej książce powiedzieć? No. Jest to książka napisana poezją. Czy jest ciekawa? Mniej więcej tak. Aczkolwiek Mickiewicza za bardzo nie lubię, bo jego styl pisania jest taki trudny, nudny i żmudny. Ale Konrad Wallenrod akurat wyszedł mu całkiem przyzwoicie.
No i cóż, serdecznie polecam książkę wszystkim fanom poezji. Naprawdę warto ją przeczytać. Jest to chyba jedyna książka Mickiewicza, którą naprawdę warto przeczytać. Przynajmniej moim zdaniem. No i co więcej chcecie o tej książce wiedzieć? No. Książkę można kupić w zasadzie wszędzie. Można też ją wypożyczyć. I więc dostęp do niej jest bardzo ułatwiony. Książka nie jest, tak jak mówię, droga. pięć złotych to naprawdę za książkę to jest nic. Zresztą książka nie jest też jakoś szczególnie gruba, tak? dziewięćdziesiąt sześć stron tekstu to, to w zasadzie jest nic. To można przeczytać w jeden dzień. Także no, taka poezja. Jak wam, nie, jak wam się nudzi, nie ma się co robić, to możecie sobie to przeczytać. Czy warto po tą książkę sięgać? No fani poezji obowiązkowo powinni po tą książkę sięgnąć, natomiast wszyscy inni, jak nie chcą, to niech tak nie czytali, bo, bo w sumie to nie jest jakoś szczególnie ciekawe. Taka tam zwykła poezja Mickiewicza. No i to było na tyle. Jeśli recenzji się podobało, to suba, łapę w górę, jak nie, to nie. No i na razie.